Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do Boga naszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczać, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem i tak dług oddać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien.
Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się stało, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza liturgia słowa ukazuje nam pewną bardzo ważną zależność, o której często mówimy w Kościele, ale nigdy o niej za dużo. Ta zależność to miłosierdzie. Miłosierdzie jako dar, który jest w przypadku samego Boga darem Jego serca, darem nadobfitym, przeobfitym, darem, który ogarnia całego człowieka. Wystarczy przypomnieć sobie, jak piękne słowa o miłosierdziu pisała i przypominała nam święta siostra Faustyna. A więc Kościół przez osobę siostry Faustyny został jakby szczególnie dotknięty i pouczony, zostało przypomniane Kościołowi, jak ważne jest Boże miłosierdzie. I o tym mamy też w dzisiejszej przypowieści. Pan, który jest obrazem samego Boga, wybacza słudze dług, przebacza mu dług, daruje mu dług, który jest bardzo dużym długiem. Nie wiemy, jak to się stało, że ten sługa miał aż tak duży dług. Sedno sprawy jest takie, że Pan wybacza mu jego dług, daruje mu go.
Ten Pan jest obrazem Boga, który, choćby nasze grzechy były jak szkarłat, przebacza nam grzechy, daruje nam nasze długi, wyrównuje z nami rachunki, płacąc za nie swoją miłością. To tak jakby sam oddawał sobie. To tak jakbyśmy sobie uświadomili, bardzo nietrafne porównanie, ale przykładowo, dziecko jest winne swoim rodzicom jakąś sumę pieniążków, nie mają za co młodzi zapłacić, więc rodzice sami im dają te pieniążki, żeby oni mogli oficjalnie im oddać dług. Powtarzam, jest to bardzo nietrafione, dalekie porównanie, ale niech będzie. Nie możemy porównywać miłości i miłosierdzia Bożego do jakichkolwiek rzeczy, tym bardziej pieniędzy, ale możemy sobie to w związku z tym troszkę lepiej wyobrazić. Bóg to tak, jakby ci rodzice dali tym dzieciom jeszcze więcej pieniędzy, niż oni byli im winni i oni z tego oddają ten dług i jeszcze im zostaje. Tak samo jest właśnie w sakramencie pokuty. Bóg daruje nam nasze długi, przebacza nam nasze winy, dając łaski jeszcze w zamian jeszcze więcej. Dlatego tak ważny jest sakrament pokuty. Dlatego tak ważne jest nasze pojednanie się z Bogiem. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby pójść z ufnością do tronu miłosierdzia Bożego. Ale na tym się nie kończy przypowieść. Widzimy, że ten sługa, któremu darowano wielki dług, któremu Pan okazał wielkie miłosierdzie, wyrównał jego straszne położenie, ten sam człowiek nie jest w stanie darować długu drugiemu człowiekowi, który jest winien mu bardzo niewielką sumę pieniędzy. Jeżeli byśmy porównali to, co był on winien swemu panu, a to, co zażądał od swego współsługi, to jest niewspółmiernie dużo i mało. A mimo to człowiek, który doświadczył przebaczenia tak wielkich długów, nie jest w stanie przebaczyć tak małego długu drugiemu współsłudze. Więcej, okazuje się być człowiekiem bardzo upartym, niemiłosiernym, złośliwym, wtrąca tamtego do więzienia. Tu sam uszedł wtrąceniu do więzienia, a tu wtrąca drugiego człowieka. Odbiera mu jego godność i wolność. Krzywdzi go.
Mimo że tamten błaga go o miłosierdzie. Miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. I tutaj jeszcze, kochani, bardzo ważny moment. O ile ten współsługa był w stanie oddać ten dług, bo to bardzo niewielka suma była, o tyle on sam, któremu ten jest winien, nigdy w życiu nie byłby w stanie oddać tego wielkiego długu, jaki mu darowano. A więc widzimy różnicę. Tu z beznadziejnego położenia wyciąga go miłosierdzie Pana, a tu z sytuacji, gdzie wcale nie było aż tak beznadziejnie, on nie pozwala tamtemu człowiekowi, aby się wykazał i oddał. Więcej, tak jak powiedziałem, wtrąca go do więzienia. Jak przypowieść się kończy? Wszyscy widzimy. Współsłudzy tego wtrąconego do więzienia o wszystkim donoszą Panu, który uświadamia sobie, że człowiek, któremu darował wielkie długi, okazał miłosierdzie, nie okazał się sam być człowiekiem miłosierdzia. Czyli tak jakby przyjął to miłosierdzie od Pana na próżno. Miłosierdzie Pańskie zmienia się w karę. Wtrąca tego człowieka do więzienia, wydaje go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Zauważcie, w jakim kontekście Pan Jezus mówi tę przypowieść. On mówi ją, odpowiadając jakby na pytanie Piotra, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat przeciwko mnie zawini? I Piotr pyta, czy aż 7 razy? Cyfra 7 oznacza, jak wiemy, u Żydów dużą cyfrę. 7 to jest pełnia. Czyli Piotr jakby innymi słowy, tutaj z języka aramejskiego przełożymy to na język polski, pyta Pana Jezusa, czy zawsze mam, Panie, przebaczać tym, którzy mi przewinili? A Jezus tą siódemkę podwaja, stawiając przy niej drugą siódemkę, mówiąc o 77 razach. A więc dwie siódemki obok siebie, czyli to jest zawsze, zawsze. A więc to już jest pomnożenie zawsze przez zawsze. Czyli Jezus stawia bardzo konkretny tutaj imperatyw, nakaz. Ty masz zawsze bez wyjątku wybaczyć. I moi drodzy, widzimy, że to 77, już to 7 jest dla nas trudne, a co dopiero 77. Wydaje się być po ludzku prawie niemożliwe. I wiemy dobrze z własnej obserwacji i z życia, że nam to 77 kompletnie nie wychodzi. Bo my zawsze znajdziemy kogoś, kto choć małą winę wobec nas ma, my nie potrafimy, nie chcemy, nie umiemy, ociągamy się z wybaczeniem.
Ale sami prosimy Pana o przebaczenie nam takich naszych grzechów. I zobaczcie, że ta przypowieść, to ta wina plus ta, bardzo konkretnie wyraża się w naszym życiu. To my jesteśmy tymi, którzy oczekują od Boga, proszą Go w sakramencie pokuty, żeby wybaczył nam wszystkie nasze grzechy. A sami często nie potrafimy tym palcem ruszyć, żeby przebaczyć drugiemu człowiekowi. Jest to bardzo niebezpieczny preceder, o którym mówiliśmy dokładnie rok temu, kiedy mówiliśmy w kazaniach wielkopostnych o przebaczeniu. Bo moi kochani, to nie jest tak, przypowieść ukazuje nam pewne prawidła, ale to nie jest tak, że my tutaj sobie z braćmi i siostrami pogrywamy, a Pan Bóg tego nie widzi. Więcej, my sami, nie potrafiąc przebaczyć temu człowiekowi małego długu, czyli drugiemu człowiekowi jakiegoś złego słowa, spojrzenia, my sami zamykamy nasze serca na to wielkie miłosierdzie. My sami jesteśmy winni temu, że zamykamy nasze serca na działanie Bożego miłosierdzia. My sami jesteśmy winni temu, że jak siostra Faustyna powiedziała o naczyniu, które czerpie z miłosierdzia, ze studni miłosierdzia, że my sami tego naczynia w ręce nie bierzemy, bo jesteśmy nieczuli na drugiego człowieka, mimo że często prosi nas o przebaczenie. Więcej, kochani, jeszcze raz powróćmy do modlitwy pańskiej i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Skoro mówimy te słowa z przekonaniem, myślę, codziennie do Pana Boga, a nie robimy tego, czyli oszukujemy Pana. I dlatego mówię o bardzo niebezpiecznym precederze, ponieważ w każdym Ojcze Nasz, jeżeli oszukujemy Pana Boga, nie przebaczając drugiemu człowiekowi, mimo że mówimy, że przebaczamy, to jest to oszukiwanie Boga Najwyższego. I zobaczcie, moi drodzy, jak bardzo ta przypowieść, ile razy mam przebaczać, jest aktualna w dzisiejszym świecie. Wielki Post zachęca nas, no nieprzypadkowo to Słowo Boże się dziś pojawiło i pojawia przez cały tydzień. Pamiętaj o nas, miłosierny Panie, syn marnotrawny, miłosierny Ojciec, grzesznicy, celnicy. Dzisiaj 7 i 77. Bóg cały czas w swoim słowie chce zmiękczyć nasze serca. Chce dotknąć twardych serc. Uderz, Jezu, bez odwłoki w twardych serc naszych opoki.
Bóg uderza. I choćby zbombardował cię tym Słowem Bożym, jeśli ty sam nie ruszysz się i nie zrobisz czegoś, nie otworzysz się na Słowo Boże, no to będzie bombardowanie bez żadnych efektów. Bóg w swoim miłosierdziu, mądrości i wszechmocy naszej wolności nigdy nie łamie. Nie chcesz? To zostaniesz tam, gdzie jesteś. Nikt cię do niczego przed Bogiem zmuszać nie będzie. Teraz, kochani, jest ten czas Wielkiego Postu, czas nawrócenia, czas błogosławieństwa, abyśmy przeszli ze stanu 7 do 77. I abyśmy sobie uświadomili, że to nie my jesteśmy wielkimi ludźmi, bo wybaczamy. Tylko Bóg jest wielkim Bogiem, bo nam przebacza. Że nasze wybaczenie tu, takie malutkie, wobec drugiego człowieka jest tylko tym małym wycinkiem tego wielkiego przebaczenia, jakie daje nam Pan Bóg ciągle na nowo. Prośmy Matkę Najświętszą, prośmy świętego Antoniego, prośmy wszystkich naszych patronów, aby wypraszali nam tę łaskę nawrócenia, aby to Słowo Boże, które uderza w nasze serca, je wreszcie otworzyło i nawróciło. Wtedy Wielki Post wyda piękne owoce dla naszego życia.